Dzień dobry, witam Was serdecznie dzisiaj w nowym tygodniu. Część z Was już mi wysłała zadania domowe z poprzedniego tygodnia odnośnie porównywania ułamków zwykłych. Bardzo się cieszę, że tak świetnie Wam poszło. Dzisiaj chciałabym kontynuować ten temat. Myślę, że na razie jeszcze będziemy go trochę kontynuować, bo nie chciałabym wszystkiego robić naraz jednocześnie, żeby było troszeczkę łatwiej. Przez Eduelo wysłałam Wam już zadania na ten tydzień. Macie na, na to czas do końca tygodnia. Jest to, to są pytania tylko i wyłącznie z porównywania ułamków. Dzisiaj chciałam Wam jeszcze przypomnieć te zasady, w zasadzie pokazać tak naprawdę, jak to, jak wygląda porównywanie ułamków, jeżeli licznik i mianownik są różne, bo kiedy są takie same, to jest proste. W pierwszej kolejności, na przykład napiszę sobie ułamek, nie wiem, dwie szóste i jedna siódma, wszystko jest różne, licznik i mianownik, licznik tu jest dwójka, tu jest jedynka, tutaj mianownik jest szóstką, tutaj jest siódemką. No i nie wiemy, co, co tu jakby poradzić, prawda? Wszystko jest różne. W pierwszej kolejności patrzymy, czy nie ma części całych, bo jeżeli tu by się faktycznie pojawiły jakieś części całe, no to one już nam jakby określają, co jest większe. No dwójka jest większa niż jedynka, czyli to wszystko jest większe, tak? No ale gdyby tych części całych jednak nie było, no to co wtedy zrobić? I dzisiaj chciałabym to wytłumaczyć. W pierwszej kolejności pokażę Wam e, taką prezentację, która jest zamieszczona, e, znaczy taki film na stronie Pistacja. Oni e, te filmy zamieszczają też na YouTubie. Możecie sami sobie na to wchodzić, tam są różne filmy. My nie skorzystamy z całości, ponieważ on jest troszeczkę dla nas jeszcze za trudny, jeszcze nie mieliśmy rozszerzania i skracania ułamków. Skorzystamy sobie tylko z części tego filmu. Ja tutaj wyciszyłam tego pana, który będzie mówił, ja Wam będę to opowiadać. No, jedziemy czy nie jedziemy? Jedziemy. Pistacja widzimy. Porównywanie ułamków zwykłych o różnych licznikach i mianownikach. Eee, zobaczcie, jest Krzyś i Andrzej, którzy kupili sobie jednakową pizzę. Krzyś zjadł pierwszy, to jest pierwszy zjadł połowę tej pizzy, zobaczcie, podzielił tą pizzę sobie na dwa kawałki i jeden z tych kawałków zjadł. Andrzej z kolei podzielił tą pizzę na cztery kawałki i zjadł trzy kawałki z czterech. Czyli ten zjadł jedną drugą pizzy, a Andrzej zjadł trzy czwarte pizzy. No i teraz trzeba się zastanowić, który zjadł więcej tej pizzy, bo i liczniki są różne, i mianowniki są różne. Ale po obrazkach od razu widać, że ta część no, jest mniejsza niż ta część. Zatem to Andrzej zjadł więcej niż Krzyś, więc znak będzie wyglądał w ten sposób.
Dobrze, dzień drugi. Słuchajcie, znowu kupili pizzę. Tym razem Krzyś znowu podzielił sobie na dwa duże kawałki i zjadł połowę, ale Andrzej też podzielił na cztery kawałki i zjadł tylko ćwiartkę. Ćwiartkę, czyli jedną część z czterech, zatem zjadł sobie jedną czwartą pizzy. E, tutaj, jak sami zauważycie, za chwilkę będą te same liczniki, a skoro są te same liczniki, to już Wy dobrze wiecie, że ten ułamek jest większy, którego mianownik jest mniejszy. I widać tutaj od razu nawet na rysunku, że przecież to zielone pole jest zdecydowanie większe niż to fioletowe. Czyli jedna druga jest większa niż jedna czwarta. Dobrze, poczekamy, aż to Pan skończy tłumaczyć, bo ja Wam to powiedziałam szybciej. Ok. I teraz dzień, słuchajcie, trzeci. Znowu kupują pizzę. Krzyś podzielił tym razem swoją pizzę na jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kawałków, a Andrzej podzielił na jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem kawałków. Wracając do Krzysia. Skoro podzielił na sześć kawałków, a zjadł pięć kawałków z sześciu, zatem zjadł pięć szóstych. Andrzej podzielił na osiem kawałków, zjadł trzy, więc zjadł trzy ósme. Który zjadł więcej? Hmm. No, wydaje mi się, że po obrazku od razu widać, który zjadł więcej. Ale tutaj dla ułatwienia też można sobie zrobić taką kreskę. Zaraz tu Pan to narysuje. O właśnie. Taką zrobił czerwoną kreskę, podzielił na dwie równe części nasze pizze i widzimy, że pięć szóstych to jest więcej niż połowa pizzy, a trzy ósme to mniej niż połowa pizzy. Zatem ułamek pięć szóstych jest większy niż ułamek trzy ósme. Ok, i my już dziękujemy Panu. Więcej nam się z tego nie przyda. Mogę Wam oczywiście wysłać też link do tego filmu całego, żebyście mogli sobie go pooglądać. Ok, a teraz słuchajcie, wracamy do naszej tablicy. Mamy ten ułamek dwie szóste i jedna siódma. Na razie sobie z niego zrezygnujemy. Pokażemy, chciałam coś pokazać na osi liczbowej. Słuchajcie, ponieważ ułamki bardzo ładnie można porównywać na osi liczbowej, co pokazuje też, co jest pokazane również w podręczniku. I to tak podobnie jak, jak, jak na obrazkach, które były teraz na tym filmie, zrobimy na osi liczbowej. Narysuję sobie cztery osie liczbowe, albo nawet więcej, jak mi się zmieści. Dwa, trzy, Cztery. A jeszcze jeden, jeszcze pięć. Tylko reklama się. Nie wiem, czy wy też widzicie to. O, coś się widzicie. Jeszcze raz. Spróbujemy. Nie chcę już tutaj namalować na dole. Przez tą reklamę. Ostatnia próba narysowania tej osi. O, udało się. No wiadomo, jak oś liczbowa, to muszą być te grociki. No, słuchajcie, może nie będzie szczyt precyzji, ale dobra. Ok. Na pierwszej z tych osi chciałabym, a może tak, zrobimy sobie najpierw kreski, gdzie jest zero, żeby było od razu szybciej. Tu będzie zero, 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 zero i zero. I na pierwszej osi chciałabym zaznaczyć, albo czekajcie jeszcze, raz, dwa, trzy, o, tu będzie jedynka wszędzie. Będzie jedynka, jedynka, coś mi tutaj pisze, jedynka i tu będzie jedynka. Najpierw sobie tu podzielimy. Dobra, już nie będę tu pisała nigdzie jedynki, bo nam się zaczerni rysunek. I na pierwszej osi chciałabym zaznaczyć ułamek jedna druga. Na drugiej chciałabym zaznaczyć ułamek jedna czwarta. Na trzeciej trzy czwarte. Na czwartej jedna ósma. I na ostatniej niech będzie siedem ósmych. Tak? Dobra. Ok. No to pamiętamy z lekcji o osi liczbowej, że żeby zaznaczyć na osi ułamek jedna druga, to yy, przedział od zera do jeden muszę podzielić na dwie równe części. No to dzielę. Będzie gdzieś tutaj. Hop. Wezmę sobie jakimś kolorem, zaznaczę, że tu będzie mój ułamek. Napiszę na górze jedna druga. O. Tak? Ok. Natomiast na, na kolejnej osi chcę zaznaczyć jedną czwartą. Więc muszę podzielić teraz mój odcinek między zero a jeden na cztery części. Raz, dwa, trzy i cztery. Jest, tak? Mam cztery części w miarę równe. Zaznaczam odcinek jedną czwartą. Ach, znowu wzięłam mi to. Jedną czwartą. Jedna część z czterech. Jedna czwarta. Dobra.
Na drugim, znaczy na trzeciej osi chcę zaznaczyć sobie ułamek trzy czwarte, więc podobnie jak poprzednio muszę podzielić sobie ten odcinek na cztery równe części, ale tym razem zaznaczam odcinek trzy czwarte, więc trzy części z czterech. jeden, dwa i trzy. Więc to będzie gdzieś tutaj, tak? No nie. Słuchajcie, dopiero odkryłam tą tablicę i się jej uczę. Obiecuję, że następnym razem będzie lepiej. trzy czwarte. Dobra. Ok. Yy, teraz chcę zaznaczyć na kolejnej osi ułamek jedną ósmą, więc mój odcinek między zerem a jeden muszę podzielić na osiem kawałków. No nie, znowu mam ten czerwony. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem, tak? No to jedna ósma, no to wiemy, że jest tutaj jeden kawałek z ośmiu. Jedna ósma. I na ostatniej osi chcę zaznaczyć ułamek siedem ósmych, czyli znowu dzielę na osiem części. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i tu wiadomo, że jest ósma część. Hmm, nie na kredkę, kolor czerwony, siedem ósmych, czyli siedem części z ośmiu. Jedna część, druga część, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma. Czyli tu będzie ułamek siedem ósmych. siedem. O, ktoś do mnie pisze. Wyłączamy. Eee, I zobaczcie teraz, jak pięknie widać, który z tych ułamków jest większy, który mniejszy. Możemy dla pomocy również dać sobie taką linię, tak jak było wcześniej porównywanie z połową, tu gdzieś jest, jest jedna druga. O, mam linię jedna druga. I teraz widzę na tej osi liczbowej, które ułamki są mniejsze od połowy, że jedna czwarta, jedna ósma są mniejsze niż jedna druga. Eee, mogę również powiedzieć dodatkowo, słuchajcie, że na przykład ułamek dwie czwarte, tutaj przecież są dwie części z czterech, jedna część, druga część, eee, zaznaczę to może żółtym, jedna część i druga część, czyli ułamek dwie czwarte to równo jedna druga, tak? Będą sobie równe. A dla ósemki to będzie jedna część, druga część, trzecia i czwarta, czyli to będą cztery ósme, tak?
Dobrze. Co jest większe niż jedna druga? No trzy czwarte. Widzimy, że jest to więcej niż jedna druga. I siedem ósmych. I co jeszcze możemy dodatkowo powiedzieć? Ano możemy dodatkowo powiedzieć, że na przykład siedem ósmych, tak mniej więcej, jest większe niż trzy czwarte. Zobaczcie. Tutaj to widać, że siedem ósmych jest bliżej jedynki niż trzy czwarte. No bo trzem czwartym do tej jedynki brakuje taki kawałek. Jakbyśmy widzieli to w sali, mogli narysować na tablicy, to moglibyśmy to zmierzyć. Natomiast siedmiu ósmym brakuje taki kawałek. Więc widać, że ten brakujący kawałek do jedynki dla siedmiu ósmych jest mniejszy niż dla trzech czwartych. Czyli siedem ósmych jest bliższe jedynki niż trzy czwarte. Zatem siedem ósmych jest większe niż trzy czwarte. Tak? Dobrze. Myślę, że to chyba wszystko, co chciałam Wam przekazać. Gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania do tego tematu, to proszę piszcie, czy na WhatsAppie, czy na Librusie. Jeżeli y, trudno jest Wam wykonać te zadania, nie męczcie rodziców, y, pytajcie mnie, a jak się nie uda, to po prostu zrobimy to, jak się spotkamy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i życzę udanego tygodnia. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.